Dobra, słuchajcie, jest akcja, bo się pakujemy. Jeszcze nic nie mamy w samochodzie, ale powoli, powoli zaczniemy za chwilę to wszystko układać. Ja tutaj powiem wam, dużo miejsca nie zrobiłem, złożyłem tylko siedzenia z tyłu, więc postaramy się wszyscy się tutaj spakować. Tam mamy 6 miejsc siedzących, więc powinno się udać.
I'm gonna be here.
Nie, nie, ty byś siedział tam na swoim foteliku, kolego.
Yeah, here.
Nie, tu będzie wszystko zapakowane.
Back here.
Tak. Także co?
I am sleeping when I get sleepy.
Ja wiem, ale to jak się zatrzymamy. Dobra, i jak będzie miejsce. Zaczynamy pakować, ok? Musisz mi pomóc.
Yeah.
Musisz mi pomóc, koniecznie, kolego. No co ty, no myślisz, że ja sam będę nosił to wszystko? Wiesz, ile tego jest? Nie, no co ty? Dawaj, chodź.
I won't help you steer.
Chodź. Dawaj, dawaj. Musisz mi pomóc. Let's go.
I'm not gonna help you steer.
Jedziemy z tym. Za chwilę wyruszamy. Pokażę wam, jak poukładałem wszystko w środku. Mamy jeszcze dużo miejsca, powiem wam szczerze. Złożyłem te tylne ostatnie siedzenia. Ale tu jeszcze 2 razy tyle by wyszło. Jeszcze do tamtego roku to jeździliśmy w Volvo. I powiem wam szczerze, już na 6-osobową rodzinę to już jest za mało miejsca. Nawet jak mieliśmy ten bagażnik, to już tak momentami było, że się prawie nie mieściliśmy. Także od dzisiaj na wakacje wyjeżdżamy już nowym pojazdem. Zamknę drzwi. Wszyscy już się nie mogą doczekać, słuchajcie, że ruszamy w nocy ku przygodzie. Hej.
Tak?
Tak.
Zobacz jeszcze, czy masz 6 paszportów.
Wszystko mam. Także słuchajcie, godzina druga. Minut kilka. Wszyscy w środku. Tak? Ready to go? Wycieczka. Zaczynamy wycieczkę, słuchajcie. Będzie ciekawa wycieczka. Nikt nie spał, tyle wam powiem.
Tylko ty spałeś.
Tylko ja spałem, tak.
Poczekaj.
Bo ja prowadzę samochód, więc musiałem się przespać 2 godziny.
Ja teraz będę spała.
Wszystko masz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Paszportów 6.
4.
I lecimy w drogę. Dobra, udało się przejechać przez granicę. Wszyscy zdechli w samochodzie. Dostaliśmy najpierw białą kartkę. Przepuścili nas, a później pani tylko sprawdziła paszporty i tyle odbyło się z całego sprawdzania, słuchajcie.
Sprawdzili testy.
Wziął w rękę, nie? Papiery.
No, wziął w rękę, dosłownie.
Wziął rękę, to nie...
Nie mogę powiedzieć, sprawdzili.
No właśnie, to było tylko wziął w rękę, nie otworzył paszportu, niczego. Po prostu dostał dokumenty, był szczęśliwy, powiem wam tylko tyle. I tyle. Czekamy na prom. Prom już tam podobno stoi.
Więc za chwilę będziemy się tam pakować. <laughs> Ale to jedno trzeba przyznać, że miejsca nam tu nie brakuje na tym promie. Jest tylko linia zajęta. Nie ma jakiegoś strasznego ruchu, powiem wam szczerze. W ogóle nie ma ludzi. Spodziewam się, że będzie dużo miejsc siedzących i leżących na promie.
Wakacje w Kornwalii.
Bo zazwyczaj, wiecie, jak wchodzimy na prom o tej godzinie, to wszyscy biegną do góry i zajmują miejsca gdzieś na kanapach.
Czekaj, ja nie wezmę, ja nie widziałem.
Teraz na pewno będzie dużo miejsca.
Też. Tutaj mój tata śpi. I tam moja mama śpi.
Super. Super partia.
Patrz, jak blisko jesteśmy.
Dobra, to co? No mamuśka, wstajemy.
Tutaj malutki Kacperek gra.
Co? Uciekaj, jest panie.
Depuis la force du nombre, je suis toujours ficha. Moi j'ai sens de la famille, c'est mon côté ritain.
Po 4 godzinach jazdy dotarliśmy
Le coureur des îles Vierges britanniques ou encore de David Kendziera, l'Américain.
do ośrodka.
Vu les chronos, ça va être compliqué quand même d'aller chercher une qualif en finale.
Jeszcze przed nami tylko rozłożyć namiot.
La première avait vu la victoire de Karsten Warholm, le recordman du monde en 47-30.
Dzieciaki już mi uciekły.
La troisième place de Yasmani Copello, parce que c'est ce qui va nous intéresser très probablement.
Także zobaczymy się za chwilę na polu. Dobra, udało się, słuchajcie. Namiot rozstawiony. Dziewczyny też sobie namiot <laughs> rozstawiły. My mamy w środku już chyba wszystko, co powinniśmy mieć. Mamy fajny pitch. Powiem wam szczerze. Trochę jeszcze przed chwilą popadało. Zdążyliśmy dosłownie przed tą chmurą rozstawić namiot i schować wszystko do środka. Także czad, komando, za chwilę idziemy do restauracji. Mamy dwie sypialnie teraz rozłożone, a trzeciej nie rozkładaliśmy, bo Ewcia kupiła masę gadżetów. Szafeczki, kuchenkę.
Połowa nie doszła.
<laughs> Także nie mamy miejsca dla dziewczyn. Muszą spać na zewnątrz.
Ej, to nie tak!
Tak? Nie tak? Nie, zmieścilibyśmy się, ale one same zdecydowały, słuchajcie, że chcą spać z boku. Chcą być independent. Idę teraz tam do tej dużej budy i postaram się zamówić na nas stolik na dzisiaj, bo jest niedziela i raczej nigdzie żarcia nie kupimy. I let's go. Czy to się nagrywa? Tak. Bagietki, ciasteczka. Ja jestem po prostu w szoku, nie? I te bagietki, nie?
What one more? And ten obok strawberry.
Pyszne. <laughs> Także każdy jest podekscytowany, wszyscy robią zdjęcia, zanim je zjemy. Natrafiłem na świetnego campervana przerobionego z Mercedesa. W ogóle oglądałem kiedyś dokument na ten temat, jak Niemcy zdobywają stare poniemieckie wojskowe auta i je przerabiają. To raczej jest jakiś oryginał chyba, mi się wydaje, z campervanów, bo widzę, ta góra to raczej nie jest dorobiona, tylko oryginalna. Ale czad, słuchajcie. Nie wiem, ile to ma lat, <laughs> ale pewnie starsze ode mnie.
Szok. Jeden z pierwszych chyba kamperwanów na świecie, słuchajcie. Jeżeli chodzi o Mercedesa. Super. Dobra, wbijamy się do Decathlona. Słuchajcie, maski, dobra, spoko, obowiązkowe. Nie chcę się tu z nikim kłócić, ale sprawdzanie, inwigilowanie ludzi, czy są zaszczepieni, czy są negatywni, czy pozytywnie do życia nastawieni. Nikt tego, kurde, nie sprawdza. Dobra, te strzałki na tej ziemi to są od tamtego roku. Nic się tu nie zmieniło, jeżeli chodzi o restrykcje. Powiem wam szczerze, jesteśmy w tym sklepie z kolei. Teraz jesteśmy w galerii, o których tak głośno mówili, że będziemy mieli problem wejść tu, wejść tam. Jest dzisiaj 2 sierpnia 2021 rok, a dalej wszystko normalnie w miarę wygląda, powiem wam szczerze. Dobra, ludzie noszą maski z różnych względów. Ale poza tym nikt nikogo tu nie blokuje. Idziemy normalnie za zakupy, nie? Słuchajcie, poszliśmy zrobić zakupy tylko na małą lodóweczkę, coś na śniadanie, nie? <laughs> Tu się zgubiło 235 euro, słuchajcie, gdzieś. Nie wiem, muszę poszukać, gdzie to jest. Gdzieś tam jest, nie wiem. Ja pierdzielę, nie? Mieliśmy tylko kupić jajka, coś do chleba i może dżem. <laughs>
When we come back,
Ty pamiętasz takie rzeczy z Polski?
Mama, when
Jest! Kawa gotowa! I pada deszcz. Kasper, nie wychodzisz?
Nie.
Dawaj, biegiem. Dawaj jak Sonic. Może zdążysz między kroplami deszczu. Dawaj, 3, 2, 1, go! Ua! <laughs> Ale dałeś czadu, wiesz?
Why we're going to Brussels. But it's really cold. Kasper, lubisz siku? To idź.
Co, już przestało prawie, nie?
Padało całą noc. Jest przepiękna pogoda teraz. Polatałem dronem, słuchajcie. Będzie masę spotów, bo jeszcze planuję trochę polatać. Teraz akurat słońce tutaj się schowało. Ale ogólnie nie jest źle, nie jest źle. Naprawdę jest super, jest ciepło. Śniadanie. Która jest godzina? Dobra godzina na śniadanie. <laughs> Ja myślę, że ten bekon to już jest gotowy. Ten też. Ale się gotuje. Ta kiełbasa też już jest gotowa. Ta też pewnie. I nasza polska, śląska. Takich rzeczy nie ma we Francji. To trzeba z Anglii przywieźć. <laughs> Hej, tu nie ma żartów. Chcesz zjeść dobrze, to trzeba sobie przywieźć. <laughs> Musisz kiełbasę z Anglii przywieźć.
Ale nie angielską, tylko polską.
<laughs> Idziemy zobaczyć, jak Kubie idzie turniej. To ile wygrywacie?
4-0 chyba.
4-0? Super.
Tak zrobił. No tak zrobił. I pojechał swoją drogą.
Swoją stroną, swoją... Dobry jest. Teraz ona to ogarnie, patrz.
Mama. Na pewno.
Mama, take that thing, please.
Zrobiłeś mu ubranko?
That. <laughs> Even that and robot.
Może jutro do Troi pojedziemy.
A co to jest Troy? Oh, sorry. <coughs> To tam jest.
To miasto Troyes. Tam, gdzie była ta katedra.
A co to jest katedra?
To miasto takie, gdzie chodziliśmy i było tak strasznie gorąco. Daj, otworzę ci.
Cały czas się nagrywa, Maja.
Carte noire, une carte rouge, une carte noire, d'accord?
Dziad, widzisz? I dziad róż, dziad czerwony, dziad czarny.
Je mélange tout doucement. Et attention au petit piège. Joséphine, où est la carte rouge?
Rafał!
Mama?
Czekaj!
Uciekaj, matka jedzie. <laughs>
Matka. Matka, Jezu.
Dobra, co?
Jezu, matka!
Jezu, matka, ty się zdecyduj, albo Jezu, albo matka. Jedziemy, cały czas jedziemy.
Piggy
Piggyback. Nie róbcie tego sami w domu.
Piggy back pa.
Yeah.
Nie lubi to z domu.
W domu nikt nie robi. To wracamy do mamy. Kacper, co robisz? Gram. Śniadanie jest zjedzone, słuchajcie, wybieramy się na małą wycieczkę. Wszyscy gdzieś zniknęli. Jedziemy do sterowni. Pogoda nam się poprawia z minuty na minutę. Także zabieramy drona, zabieramy dzieci i lecimy. 1,5 kilometra zjazdu tylko w dół. 5% nachylenia niby mówią, ja to nawet gazu nie dodaję. A szczerze to wrzucam na luz. Zobaczymy, ile to się rozpędzi na luzie. Rozpędziłem się prawie do 80 mil. A ja właśnie idzie do lasu zrobić małe siusiu. <laughs> A my stoimy już tuż przed miejscowością Chamond, w której jest XIX-wieczny wiadukt. Już go tam na horyzoncie widać. Także podjedziemy na pewno tam bliżej. Będziemy mieli co oglądać. Bardzo, bardzo, bardzo historyczne miejsce, piękne. Po prostu wszystko wymurowane ręcznie. Także zobaczymy to za chwilę wszyscy razem. A brygada właśnie prostuje już plecy przed wycieczką. Ta zabudowa praktycznie się nie zmienia, no jest super. Te ciasne uliczki w ogóle jest przepięknie. Tu jest jakiś viewpoint, nie wiem, co to dokładnie jest, co my będziemy widzieć. Za chwilę sobie to tam sprawdzę. Trochę inaczej wygląda, ale zaraz tam będziemy, bo może stamtąd będzie widok na ten wiadukt.
A tam na dole leżą ci, co kiedyś chcieli wejść.
To tam ich pożerał smok na dole.
A, naprawdę to ja.
Tak, tam pełno ciał pewnie leży na samym dole.